Maczugą zajebał.
No co będę robił? No nie no, wystarczy mi się. Tyle.
Oni nie wiem, to mnie dziwi, oni nie są parą. Dla mnie to jest para. Ja nie mogę.
No i po co z nią w ogóle gadasz?
Idziemy czy nie idziemy?
Znasz ją? Czy nie? No.
Dzisiaj poznałam.
Tą laskę.
No. Ogólnie wszystkich dzisiaj poznałam.
I po chuj ci ona.
Po co mi ona? No w sensie... Kurwa, ale <laughs> co to za pytanie, stary?
No, normalne pytanie.
No nie, no w sensie, no co, no gadałam sobie z nią chwilę i ona powiedziała, że po prostu muszę ją pilnować. I
Ale czemu masz ją pilnować w ogóle, bo nie rozumiem.
No, bo powiedziała, że jak jest pijana, to coś tam, ble, ble,
Nie, ona jest pijana, no tak.
No i powiedziała po prostu, że muszę ją pilnować. Więc po prostu muszę ją pilnować.
Siema Szymek, dawaj wbijaj, trzymam dla ciebie Natalkę, ona jest gotowa.
Jak wyglądamy wizualnie?